Siemano, z tej strony Skremi dziewięćdziesiąt sześć. W tym odcinku zagramy sobie w G T A sześć z roku dwa tysiące pierwszego G T A sześć. No i w tym odcinku pójdziemy, zgadnijcie gdzie. Przejdziemy do zakazanej strefy, czyli jeżeli coś spojrzycie, no to tutaj oczywiście można, ale tutaj to już nie, nie można wchodzić. No i tutaj parę razy już byłem, ale dalej to już się już nie dało dosłownie wejść. Już się nie dało dalej wejść. No bo albo policja mnie zabierała, albo takie różne inne rzeczy. No i w tym odcinku spróbujemy przejechać przez rzekę. Później przez tą rzekę tutaj pojedziemy tak. Yy, pójdziemy, pójdziemy i spróbujemy wejść na tą... Dobrze? No nie widać, no. Poczekaj chwilę, zmniejszę. O. O, matko, nie mogę wam pokazać, dobra. Może tak. O. I spróbujemy tutaj na tą wielką górę wejść. Chyba, chyba znacie tą wielką górę. Tutaj na tą wielką górę. No i dalej, jak mi się udało wejść, to, to tutaj. Ale dobra. No i nie zapomnijcie zostawić subika i... No subika i lajka. Jeżeli wy się, jeżeli wam się podobają takich rodzajów filmów. Pierwszy raz nagrywam taki filmik G T A. Dobra. No i teraz musimy sobie znaleźć motor. Nie wiem. Wiem, po co pójdziemy. Nie zgadniecie po co. Chyba nie zgadniecie po co. Bo Monster Trucka. Monster Trucka. Przejdziemy przez wodę. Na spokojnie. No dobra, to ja do niego wsiadam. Cztery razy musiałem odpalać tą grę, żeby to wziąć, żeby to znaleźć. Widzisz, jaki szybki? Się nigdy prawie nie przewraca. Dobra, no to widzimy się na miejscu, okej? No jak ty jeździsz? Zobaczcie, jak ty się Monster Truckiem fajnie jeździ. No zobacz, nic ci nie, nie przeszkodzi. Skręcisz to skręcisz, przez drzewa przelecisz. O nie, tutaj jest mur. Chciałem powiedzieć, że przez... Co mi tutaj tak bije? Dobra. No to słupek uderzysz, przez samochody przelecisz, pokażę wam. No patrz, przez samochody to ty przelecisz, brzuch. Widzisz? Widzicie? Nie widzisz? Przez samochody no to na luziku przelecimy. Możemy fikołki robić.
Jeżeli wy znajdziecie jakiegoś monster trucka, to od razu go wybierzcie, no bo nim się najlepiej jeździ. Najlepiej. Wszystkich aut, które miałem. Ten muszę się rozpędzić. Jak ty jeździsz? Znowu ta taksówka durna. No. Porsche! Nie. Y. Proszę, nie. Błagam. Błagam, nie. Dobra, już po tym. Matko, teraz muszę iść z powrotem i wszystko od nowa zrobić. Początek był i się zmył. Już to sobie byłem na miejscu. Tam prosto i już będę. No to sobie tam prosto i będę. Ale nie. Chciało mu się przewrócić. Jestem z powrotem, nic się nie stało. Żadnego wypadku to akurat nie było na drodze. Za pierwszy raz to robimy. Tak, za pierwszy raz. Nie za drugo, tylko za pierwsze. Żadnego wypadku nie było. Dobra, nieważne. Jedziemy. I... Ech, tylko kamera mi się obróciła. I jeszcze nie zapomnę. Jeszcze zanim zapomnę powiedzieć. Dzisiaj o osiemnastej trzydzieści, około osiemnastej trzydzieści wyjdzie moja nowa piosenka, moja pierwsza i nowa piosenka. Jedno w głowie mam. No, no przynajmniej wejdźcie na to na chwilę dosłownie. Na chwilę tylko dosłownie wejdźcie. A ta piosenka będzie bardzo fajna. No bo wy myślicie, że, że jeżeli jest taki kształt jak filmik ja wkładam, no to, no to myślicie, że to jest od razu short i się nic nie nadaje. A tak naprawdę to ja robię najlepsze filmy. Nie no, że najlepsze, ale, ale fajne. Wii. Co to takie głębokie? Myślałam, że to będzie mniej głębokie. Dobra. I teraz wchodzimy do zakazanej strefy. I. Się już pierwsze auto z brzegu. O, będzie za późno. Tylko pick-upa nawet wezmę. O nie, cztery gwiazdki już. Nie.
O nie! O matko, cztery gwiazdki! Nie, matko! Uff. Uciekłem na szczęście. A psa! No. A znam taki trik fajny. Może wy też znacie, żeby się zatrzymać. Mm. No i teraz, ej, tutaj to jeszcze nigdy nie byłem. Iziu? A nie byłem raz, dobra. Chcę ich zgubić. Jedziemy na skróty. Z góry. Za górami, za lasami. Skremi się wspina swoim pick-upem najlepszym. Łocie! Ola! Nie! I! No nie, no nie da rady. No co jest? No super, zginąłem. Po ścianie. I, I się jednak nie udało. Jestem z powrotem na tej strefie zakazanej. Gdzieś już widzicie, jak jest ciężko to zrobić. Wejść w ogóle. I znaleźć jakiś fajny samochód. To jest tak ciężko, że głowa mała. Tiru, dawaj, Tiru. Tiru, dawaj. Wchodzę do ciebie. Nieważne, że, je, że jest wolne, ale ważne, że jakieś auto jest. Dobra, ja znam nawigację na pamięć. Ja znam miejsce na pamięć. Musimy prosto jechać. Nigdzie nie skręcać, prosto. Nie! Nie, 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 błagam, nie!
Błagam, nie!
Dobra, a czemu tobie bez Juki?
Ale, ale ty sama sobie poszłaś.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Przestań. Jest! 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 Niestety, jaki morał z tego jest, że nie da rady tam wjechać. Eee, przepraszam, że to było przed chwilą, no bo nie wyłączyłem kamerki. Nie wyłączyłem kamerki, ale wiecie, jak to jest z siostrami, jeżeli ktoś ma siostrę. Jeżeli ktoś ma siostrę, to wiadomo, jak, jak z nimi jest. <gasps> Ale fura ładna. No może wy nie widzicie. O. No nie widzicie, bo ja sobie ustawiłem z pierwszej kamery. Ale z pierwszej kamery się fajnie jeździ. Hello? No, no jedź właśnie. To jest twoja wina. I to jest twoja wina, no widzisz? Widzicie, jak to jest z tymi policjantami. Nic nie zrobię, a już biją mnie. Co ja nic nie zrobię, a biją mnie. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem w ogóle? A ja sobie gdzie jestem? Ja tutaj nigdy nie byłem. Poczekaj, mapę sobie włączę. A, tutaj jestem, dobra. To chyba kiedyś byłem. Jo! Tu sobie na restry ustawię sobie tylko nawigację. No dobra. Muszę sobie tylko nawigację ustawić do R. Ale wy nie widzicie, gdzie to jest, niestety. Czyli tam, gdzie są ogólnie misje w G T A. Czyli do R. Ja to tak nazywam. Prosto. O, to furuje szybko.
O, kogo ja tutaj widzę? Ale wy go nie znacie, dobra. Nie będę... Eee, jak ty jeździsz? Nie znacie się na, na drogach? Ja, ja mam problem jakiś, czy wy? Z drogami. Nie potrafię jeździć. Nie potrafię jeździć, dosłownie. Po co mi się dawało prawo jazdy, powiedz mi? Po co mi się dawało prawo jazdy, jeżeli nie potrafię jeździć? No, po co? Ale to fura jest szybko. A jest zniszczona niestety. Łe. Znalazłem super furę, ale zniszczona. U. Wy, wy nie wiecie, co się dzieje. A ja jadę do misji, bo może w następnym... Super, teraz mi każe jakoś zawrócić. Pod mostem. Tylko... Niu. Matko, jak oni jeżdżą. A ty co stoi? Przecież tutaj jest droga. O jak ty jeździsz? Ja miałem pierwszeństwo. Ty miałeś czerwone. Ja miałem zielone. I patrz flipem. Niu. Brum, brum. Co ja robię? Brum, brum. I teraz sobie tylko tutaj. Już będę. I już się dosłownie. To ja w tym momencie zakończę odcinek i papa. Zostawię łapkę w górę.